Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj bogaty po polsku. Kto to jest zamożny Polak? Według badań statystycznych 50 tysięcy Polaków ma milion dolarów. Mieszkanie, nieruchomość, udziały, akcje to stanowi ten majątek. Około 2-3 promile, czyli garstka, 20-30 tysięcy Polaków zarabia powyżej 20 tysięcy złotych miesięcznie. W sumie niewielka to ilość Polaków. Jak dorobili się ci, którzy mają majątek tych milionów? Bo z kolei tych, co ma 5 milionów dolarów, jest raptem 3, a może 4 tysiące. Bardzo niewiele. Jak się dorobili? Nie ulega wątpliwości, że część z nich, smutne to, ale prawdziwe, skorzystało na prywatyzacji lat 90., na anarchii prywatyzacyjnej tamtych lat. Co natomiast trzeba im oddać, to że nie przetracili tego majątku, że potrafili mądrze go inwestować, oszczędzać, rozbudowywać, tworzyć swoje firmy i dorabiać się. Za to słowa uznania. Ale jest też druga grupa. To są ci, którzy zaczynali, bo mieli talent, bo mieli pomysł, bo mieli szczęście, bo mieli wiarę, bo mieli wreszcie pracowitość i z niczego, ze skromnych oszczędności, rozpoczynając, jak mówimy, od zera, doszli do bogactwa. Dramat tylko polega dzisiaj ciągle na tym, że 12 najbogatszych Polaków, tych właśnie z tak zwanej prywatyzacji, ma majątek przekraczający w sumie następnych 50, a może 100. To okazuje przepaść, jaka istnieje. Ale co sądzić o bogatych w Polsce dzisiaj? Po pierwsze, co uderza? Jeśli największy bank polski uznaje, że ktoś, kto zarabia 7,5 tysiąca złotych, tyle mu wpływa na konto miesięcznie, to jest very important person, czyli osoba bogata, czy zamożna. Jeśli uznaje, że 50 tysięcy złotych oszczędności na koncie to dowód bogactwa, to trzeba powiedzieć, że my ciągle patrzymy na zamożność oczami tego najuboższego, a mówiąc dokładnie, za cnotę uznajemy biedę. Każdy, kto ma trochę więcej, kto się trochę wyróżnia, zaczyna być dla nas kimś dziwnym. Very important person. To niedobry znak, dlatego, że ci, którzy mają te pieniądze, oni zaczynają myśleć, Szukam dla siebie środowiska, nie ujawniam moich dochodów. Co gorsza, szukam sojuszników gdzie? Na przykład w kapitale zagranicznym, albo w tych elementach środowisk, które są finansowane z zewnątrz. Natomiast ten, który jest biedny, mówi: jestem pokrzywdzony, ja tego nie mam, mnie się może należy, czym on się różni ode mnie. Niedobrze jest, gdy ten niski poziom zamożności już nas dzieli. I po drugie, jeśli tak mało jest w Polsce milionerów, 50 tysięcy z 1 milionem dolarów, 3-4 tysiące z 5 i więcej milionami, to dla porównania podam. We Francji, która jest o połowę ludniejsza od Polski, milionerów jest ponad 2 miliony. U nas to są promile, tam to są procenty. Ta mała liczba zamożnych to jest zły sygnał. Zgoda, tamci dorobili się latami, nie zniszczyła ich jedna, druga wojna, nie było komuny, wszystko zgoda. Ale nas jest 2 miliony przedsiębiorców i przez 27 lat tylko 50 tysięcy spośród nas dorobiło się jakiegoś majątku. To, co w tej chwili mówię, to jest oskarżenie dla państwa, dla wszystkich rządów od początku, jak istniały, które dłużej miały władzę. Bo to one powinny stworzyć warunki, by milionerów było więcej. I teraz jest trzecia sprawa. Ten, który ma, który zarobił, który dorobił się, który w Polsce to osiągnął, o państwie myśli, będzie o państwo dbał, będzie je nawet coraz bardziej szanował i będzie zabiegał o to, żeby nawet jeśli sam dorobił się po części na wpół legalnie, może nielegalnie, od dziś albo jutro jego dzieci mogły pracować i zarabiać i dorabiać się legalnie. A zatem dla niego państwo staje się ważną instytucją. Ja za każdym razem podkreślam, że są dwie grupy społeczne, które najbardziej troszczą się o państwo. To jest inteligencja i to są przedsiębiorcy. I teraz wniosek. Jeśli ten rząd od razu na początku i zdecydowanie okazał, że będzie troszczył się o ubogich, dobrze, że o tym pamiętał, dobrze, że próbuje coś w tej sprawie robić, to ten rząd powinien już w tej chwili, najwyższa pora i ostatni dzwonek, Pokazać, przedstawić i wykonać to, co jest winien polskiemu przedsiębiorcy i polskiemu zamożnemu, pracującemu obywatelowi. Że o nim myśli, że to jest fundament polskiego państwa, bogacenia się i zamożności całego społeczeństwa. I dlatego program dla przedsiębiorców powinien być już w tej chwili konkretny, precyzyjny i z nimi uzgodniony. Przykro mi, ale to na razie jest wyłącznie mój postulat. Dziękuję.